Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo,
Nic. Nic.
proponuję, aby dzisiaj przegłosować z autopoprawką zarządu projekt uchwały dotyczącej zmiany budżetu powiatu trzebnickiego na 2015 rok. Natomiast jutro zarząd Państwa propozycją się zajmie i w sesji nadzwyczajnej, którą zwołamy niebawem,
Za 3 miesiące. Za 3 miesiące.
Nie ma dzisiaj sesja nadzwyczajna.
w sesji,
Gospodarz dzisiaj by zrobił.
ale proszę nie przeszkadzać mi.
Będę przeszkadzał, bo to są pieniądze nasze, podatników.
Ja znam różnych gospodarzy, którzy mieli żyto.
No to proszę w lustro spojrzeć.
Gospodarz tu.
Panie Janie, ja bardzo pana proszę po raz kolejny, aby pan mnie nie obrażał.
No to nie jest obraza.
To jest prawda.
Ja jeszcze raz. Szanowni Państwo, bo w takiej atmosferze to jest trudno dyskutować, o tym Państwo doskonale wiecie. Proponuję, aby to, co wcześniej przedstawiłem i sprawą drogi w Prusicach, zarząd jutro się nad tym
Proszę nie wierzyć w bajki.
Ale to jest nieprawda.
pochyli i
Jaka jest różnica dzisiaj czy jutro?
na następnej sesji
Jest zarząd tutaj.
Ale to jest zarząd, siadają, rozmawiają.
podejmiemy decyzję.
Nie ma żadnej różnicy.
Zarząd czas.
Panie starosto, nie ma różnicy dzisiaj czy jutro. Temat jest temat, który mamy załatwić. Nie ma odkładania.
W prywatnej firmie już by nie pracował starosta.
Bo pan znowu nas okłamie, jak w dobrym zwyczaju u pana to jest.
Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Kto z
Panie starosto,
Nie, spokojnie, spokojnie.
Państwa jest za przyjęciem uchwały?
ja jeszcze chciałam...
Dyskusja
Panie
Przepraszam.
A dyskusji?
przewodniczący, jak się mają do tego zgłaszane wnioski? Małgosi, mój, pana Janka.
Była informacja, że zarząd nie
Proszę przegłosować.
Ale wczoraj był też
wyraził zgody.
Ale to nie jest prywatny powiat pana Wysockiego, tylko powiat trzebnicki.
zgłaszany... Wczoraj był zgłaszany wniosek na komisji.
To proszę przekonać zarząd.
Zarząd był obecny.
Bardzo dużo.
Dzisiaj było posiedzenie zarządu.
Moi drodzy, bardzo proszę, przechodzimy do głosowania w sprawie zmiany
Są trzy wnioski
Są 3
budżetu.
formalne.
Są trzy wnioski.
wnioski jeszcze, zaraz, chwileczkę, moment.
Są trzy wnioski
To
Panie
formalne.
robicie.
Przewodniczący, jeszcze chciałem w sprawie uchwały.
Panie przewodniczący, zostały zgłoszone trzy formalne wnioski. Proszę przegłosować wszystkie trzy.
Panie Przewodniczący, ja chciałem w sprawie uchwały. Ja rozumiem, bo chyba Państwo zauważyliście, że nie macie większości, żeby przegłosować ten, że tak powiem, kaleki wniosek, który jednych faworyzuje, drugich szykanuje. W momencie, kiedy chce, chyba że Wam zależy, Panie Przewodniczący i Panu, na działanie przeciwko powiatowi, tak?
No ale to...
Bo jeśli chcecie,
No to widać przecież ewidentnie.
Ale to
żeby ta uchwała nie przeszła, bo jest ewidentnie jest niezgodna z intencjami radnych, ewidentnie szkodzi i ewidentnie Państwo pozbywacie się olbrzymiej dotacji, to powodujecie tym takim upartością i takim działaniem działanie niezgodne z interesem powiatu. Apeluję do Was, bo przecież chyba sobie zdajecie sprawę, że ta uchwała nie przejdzie. Chyba że Wam o to chodzi, tak, żeby ona nie przeszła.
O to chodzi.
Chyba chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie powiat zajmował się wypłatą pensji dla pana członka etatowego zarządu i pana starosty i wicestarosty. Chyba że o to wam chodzi, tak?
Apeluję do was, żeby zmienić tą uchwałę, zabezpieczyć pieniądze tak jak ustaliliśmy, bo to, co powiedział pan Kulkot, my niestety, panie starosto, już panu nie ufamy. Pan nas oszukał wielokrotnie i to mówienie, że jutro się zajmiecie, ja nie rozumiem, proszę mi wytłumaczyć, jaki macie problem, żeby iść na górę, przerwę, my tu
Była przerwa, przecież mógł zarząd podjąć decyzję.
Tyle
nawet godzinę będziemy,
To jest...
przerw żeście zrobili.
godzinę, 2 godziny mamy czekać, będziemy 2 godziny czekać.
Ale jak mają cztery osoby.
Idźcie tam, posiedźcie z zarządem i przegłosujmy to dzisiaj.
Nie, tu jest poważna sprawa, to cztery trzeba załatwić.
Poczekamy, poczekamy.
Bo chyba, że wam zależy na tym, żeby w ogóle nie przegłosować tej uchwały.
To już hańba jest już w końcu.
Panie Przewodniczący, bardzo Pana proszę o przejście do
Nie macie honoru nic, panowie. To tu do ciebie, Waldek, mówię.
Ja mam jeszcze pytanie do pana starosty.
głosowania.
Mogę? W tej kwestii.
Proszę bardzo. Panie starosto.
Panie starosto, jakimi kryteriami pan się kierował, że pan trzy schetynówki zarząd pod pana dowództwem zrobił, a Prusice pan zdyskwalifikował? Proszę mi odpowiedzieć. 1 100 000 dotacji, panie burmistrzu, tak jest. Proszę mi powiedzieć, pokazać, która gmina dała 1 100 000. Prusice dały, jest dobrze. A pan co robi? Odrzuca pan schetynówkę prusicką?
2 miliony 300 tak.
To jest wstyd, panie starosto. I nie wierzę panu, że pan się jutro pochyli. Tylko nie wiem nad czym. Czy nad moją schetynówką, czy nad kolejnymi zwolnieniami. Proszę się zastanowić.
Szanowni Państwo, ja jestem w posiadaniu umowy spisanej przez gminę Prusice z powiatem trzebnickim i proszę Państwa, umowa jest spisana w ten sposób, że jeżeli w przetargu, a tak się okaże, że droga ta prusicka, ale proszę mi nie przeszkadzać, ja bardzo Pana proszę, albo nie, jest taki lek ruski, chłozepit się nazywa.
A dlaczego się ma okaże?
Już nie stosowany, proszę pana, bo oni się pomylili. To nie na nerwicę, to na potencję.
Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa,
Albo Pawulo. O.
umowa, którą zawarła gmina Prusice z powiatem,
Z powiatem, z powiatem.
Powiatem, tak?
gmina Prusice z powiatem trzebnickim, jest tak skonstruowana, że w wyniku, proszę mi nie przeszkadzać, jest tak skonstruowana, że proszę Państwa, w wyniku przetargu, jeżeli okaże się, że będą oszczędności, to z Prusic, gminy Prusice spada to, a na powiecie zostaje cały czas te 3 miliony 300.
Ale to powiat trzebnicki
A nie może z schetynówki trzebnickiej spać?
Czyli nie jest zachowana równowaga. A chodzi nam o to, aby zachować równowagę, że jak to spada, niech to spada równomiernie.
A czemu pan nie przygotował zmiany umowy?
I z gminy, ale proszę mi nie przeszkadzać, żeby to równomiernie schodziło przy przetargach, przy oszczędnościach i z gminy Prusice, i z powiatu trzebnickiego.
To mógł pan przygotować i dać 4 schetynówki. Panie starosto, a czyja to jest droga?
Teraz, ale proszę mi nie przeszkadzać taką, ale
Gminna czy powiatowa? Proszę pana, pan nas dzieli, pan powinien nas pogodzić. Przecież to nie jest jego burmistrza droga, tylko powiatowa droga.
proszę mi nie przeszkadzać. Teraz, proszę Państwa,
Pan powinien o tą substancję dbać. Proszę pana, pan myli pojęcia.
okaże się tak.
Pan myli pojęcia, panie starosto.
Proszę Państwa, okaże się tak, że wybudujemy drogę i gmina Prusice dołoży się 0 zł.
Ile Trzebnica dołożyła?
I 0.
Ile Trzebnica dołożyła?
W związku z tym, dlatego zarząd, jeszcze raz podtrzymuję to, co
Nie ma takiej kwoty.
Proszę nie kłamać.
powiedziałem.
Ile Trzebnica? Jest trzeci raz pan kłamie.
Kłamie, starosto, no kłamie.
Ile Trzebnica dołożyła do drogi?
Proszę Państwa, proszę mi nie przeszkadzać. Pan nie rozumie, co do pana mówię.
Słuchajcie, jest decyzja. Głosujemy, nie głosujemy za tymi trzema.
Proszę mi nie przeszkadzać.
No nie ma innej możliwości.
Proszę mi nie przeszkadzać.
Musimy konsekwentni być. Albo w ogóle, albo mamy.
I proszę Państwa, w związku z tym proponuję, aby przyjąć uchwałę z
Tak trzeba wszystkim powiedzieć. Oczywiście. I niech się produkuje.
Nie ma szans. Nie ma szans w ogóle.
autopoprawką zarządu,
To jest...
Jutro się nie pochylą
natomiast jutro
Nie.
jutro się pochylą nad kolejnymi
zarząd się zajmie drogą
Proszę mi wierzyć.
zwolnieniami.
Prusice i będziemy rozmawiać.
Zarząd miał być o 13 dzisiaj. Wczoraj dostałem o 8 rano zrobiono.
Proszę mi nie przeszkadzać.
Panie starosto, ale to do niczego nie prowadzi.
Proszę mi nie przeszkadzać. Następna rzecz jest taka, że jest zarząd, a zarząd jest w składzie zarządu.
To do niczego... Może lepiej głosujmy jedno.
Głosujmy to!
Wniosek formalny. Wniosek formalny.
Ja chcę jeszcze coś powiedzieć, bo widzę, że Państwo dzisiaj nas zwołali po to, żeby ta farsa trwała. Po pierwsze, proszę mnie słuchać. Czy Państwu chodzi o to, żebyśmy nie zagłosowali za uchwałami, w którym między innymi ja dostaję swoją drogę w gminie Wisznia Mała i wiem, dlaczego o to chodzi. Pan burmistrz Długozima dzwonił wczoraj do Pawła Olesia i powiedział, że droga z Prusic zostaje ściągnięta, bo nie potrafią podporządkować, pan Hurtkot się nie potrafi podporządkować.
Ja mogę skamleć, szczekać.
I panie Janku, i teraz tak, po to są kamery, po to jest telewizja, żeby jutro wasze gazety napisały, że radna Ziętek, Jurzysta Ziętek, która od chyba grudnia albo nawet jeszcze października, nie będąc radną, walczy o tą drogę w Szymanowie, że zagłosowała przeciwko niej.
Ale narozrabiają.
Zagłosuję przeciwko trzem drogom, a jeśli będą cztery, to zagłosuję za wszystkie cztery.
Pięknie, brawo.
Bardzo dobrze powiedziane. Tak się liczy. I tak zrobimy. A zarząd niech teraz się martwi, co zrobi z tym panem.
Panie
Proste.
Proszę Państwa, musicie sobie zdawać sprawę z tego, szanowni radni,
starosto, to jest bardzo poważne.
Zarząd ma tyle pracy, że...
że <laughs> możecie zrobić tak, że ani jednej schetynówki nie zrobicie.
To
Musicie wiedzieć o tym,
A to nie jest śmieszne.
dlaczego pan wytypował trzy, a czwartej pan nie chce?
że decyzja jest w rękach radnych i
My też mamy jakieś prawo.
Teraz
radni przez...
Ale teraz nas pan szantażuje.
radnych, ale projekt zmienić budżetu to nie radny.
To i tak Prusice nie miałyby tej schetynówki.
Proszę Państwa, musicie wiedzieć
Na pewno by nie miały, proszę pana. Tak jest.
o tym, że Państwo możecie doprowadzić do tego, że nie będzie ani jednej schetynówki.
Rząd się jakoś wyżywi, panie Wysocki.
No ale pan spowodował właśnie tą sytuację.
To pan spowodował.
Pan zrobił tą sytuację, nie ja, nie radni.
Podstawowe pytanie.
Tylko pan się przyczynił do tej sytuacji.
To jest podstawowe pytanie. Kto rządzi dzisiaj powiatem?
Spowodował rząd, no sprowokował, bo jak inaczej?
Bo ja się dowiedziałem przed chwilką od radnej, Że dzwoni jakiś organ pozapowiatowy i mówi, co zarząd powiatu powinien zrobić.
Ale moi drodzy, czy tym mamy się zajmować?
Czy to jest prawda, że dochodzi do takiej sytuacji, że przychodzi do pana radny w sprawie interwencji
To jest szantaż radnymi.
Słuchajcie, skończmy tą farsę.
pracownika, a pan dzwoni do burmistrza Długozimy i powiem, ja nic tutaj nie mogę, bo to o tym dyskutuje burmistrz, tak?
Ale niech pan nie opowiada rzeczy, jakichś baśni.
Kto tutaj rządzi?
Niech pan nie opowiada jakichś baśni, które się panu przyśniły.
Od pana radnego takie zdarzenie usłyszałem, że dzwonił pan do burmistrza
Ja bardzo pana proszę.
My zajmujmy się teraz, panie radny Adach, zajmujmy się teraz
Długozimy, bo ja nic nie mogę. Tak pan powiedział. No to dokładnie kto tutaj rządzi, panie
zmianą
Głosujemy już, czy jeszcze dyskutujemy? To jest bez sensu.
Kto tutaj podejmuje decyzję?
podjęciem uchwały w sprawie zmiany
Podchwytliwych pytań proszę nie zadawać.
Kto tu podejmuje decyzję?
powiatu trzebnickiego, a nie jakimiś baśniami, które się pan Dawaj.
Proszę Państwa, trudno. Jak to się mówi, raz wróży śmierć.
Robert,
Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest przyjęciem, za przyjęciem
Proszę Państwa, ja mam pytanie do Pani Skarbnik.
jeszcze jedno jest
uchwały?
Wczoraj padło...
pytanie.
Bardzo przepraszam. Kto jest za przyjęciem?
Wczoraj na komisji popadł wniosek 10 głosami za, że wrzucamy wszystkie cztery schetynówki.
Powtórz to, co powiedziałam w gazecie.
Mam pytanie, czy zarząd dzisiaj przygotował do tego odpowiednio materiały? To znaczy, czy jest poprawka do WPF-u w tej kwestii? Że mamy wziąć 10,5 miliona. To Pani Skarbnik, czy jest ta poprawka przygotowana?
Zarząd na dzisiejszym posiedzeniu wiem, że zajmował się wnioskiem wczorajszej komisji.
Dobrze, czy proszę powiedzieć, czy WPF jest poprawka do WPF-u, bo automatycznie zmiana budżetu to jest również WPF.
Autopoprawka, którą pan starosta przedstawił przed chwilą, wnosiła 500, powiększała deficyt o 500 tysięcy i obligacje o 500 tysięcy i ujęcie drogi tej w gminie Wiśnia Mała.
To nie moją schetynówkę. O moją schetynówkę.
Rozumiem, czyli w takiej sytuacji
Czyli z premedytacją ogranie
Natomiast w pozostałej części wniosek był tak.
nie został uwzględniony wniosek większości radnych w dniu wczorajszym, tak? To uważam, że w takiej sytuacji nie powinniśmy w ogóle... Powiedziałem tak, powinniśmy to ściągnąć z porządku obrad, ale porządku obrad nie było, więc ja powiem wprost, ja będę głosował przeciwko tej uchwale, bo uważam, że to jest jakieś nieporozumienie. Wczoraj większość radnych kazała wam poprawkę zrobić, nie przygotowaliście.
To jest prywata, pełna prywata. Zresztą były wytyczne radnych.
Natychmiast złożymy wniosek o sesję nadzwyczajną z jednym tylko i wyłącznie dwoma punktami.
To jest kara.
O zmianę do budżetu WP w sprawie schetynówek. Na tym nam bardzo zależy. Wasza sprawa. Dla mnie może być jutro o 8 sesja nadzwyczajna, jeżeli uważacie, że to będzie dobry termin. Tylko pytanie, czy będziemy w stanie przygotować do tego poprawkę, bo na pewno to będzie potrzeba udziału pani skarbnik, żeby właściwie przygotować zmianę w budżecie oraz WPF. Więc to zmusiliście, ja powiem otwarcie. Kręcą, niech piszą w gazetach, ja jestem za tym, żeby głosować przeciwko. Traktujmy wszystkich jednakowo. Czy to jest Żmigród, czy to są Prusice, czy Wiśnia. Nie ma znaczenia dla mnie.
Chcemy, żeby były 4 schetynówki.
4 schetynówki.
Oczywiście to jest proste.
I jest proste, to jest proste rozwiązanie, panowie.
Ja mam pytanie, czy jest uchwała zarządu, do pani prawnik, czy jest uchwała zarządu, skoro
Odkąd tu jesteśmy?
Może my mówimy nie tym językiem.
jeden z członków zarządu twierdzi, że został nieskutecznie powiadomiony o obradach zarządu.
Ja nie znam tego.
Pan,
Wczoraj dostałem informację, że o 13 jest zarząd i dzisiaj jadąc z Wrocławia dzwonię do starosty przed 13, mówi nie, o 8 zrobiliśmy zarząd, czy o pół do ósmej.
Nie, pytanie, czy
Nie pierwszy raz, już kilka było. Wcześniej nie byłem informowany w ogóle o zarządzie, musiałem wchodzić trochę niegrzecznie.
To o czym to świadczy?
Czy posiedzenie zarządu się odbyło, skoro radny Hurkot i członek zarządu nie został skutecznie powiadomiony o tym zarządzie?
Tak, odbyło się posiedzenie.
Ja mam prośbę.
Pytanie do radcy.
Ja mam prośbę, bo jeżeli tutaj pada, że nierówno wszyscy są traktowani, czy zarząd mógłby, momencik, czy zarząd mógłby radnym również przygotować zestawienie, jakie w ostatnich 8 latach ile poszło pieniędzy na poszczególne...
No dobra, ale to...
Nie, Robert, przepraszam, jeżeli mówisz, że nierówno, ja chcę wiedzieć, ile na moją gminę Trzebnicę zostało wydane na schetynówki oborniki.
Zestawienie robiliśmy...
Tak, żeby zobaczyć, kto ile dostał.
Ale na koniec zeszłej kadencji
Będą mieli dylemat, się zastanawiają. Muszą. To jest bat dla nich, to trudno. Nikt nam nic za to nie zrobi.
Ale poczekaj, no bo ja nie dostałem odpowiedzi.
Myśmy chcieli sprawiedliwie. Nie pozwolili nam użyć sprawiedliwości w stosunku do wykonania tych schetynówek.
Zarząd się odbył, tak? Natomiast kwestia, czy pan rzeczywiście został powiadomiony w sposób prawidłowy, to nie jesteśmy w stanie my tak naprawdę podjąć w tej chwili takiej decyzji i odpowiedzieć, że uchwały, które zostały podjęte na zarządzie, jeżeli jeden z członków zarządu uważa, że został powiadomiony w sposób nieprawidłowy.
Nie dostałem o zmianie terminu. Nie został powiadomiony.
Czy nie został w ogóle powiadomiony? Przecież tego w tej chwili nie rozstrzygniemy i nie podejmiemy takiej decyzji, że te uchwały, które zostały podjęte, są uchwałami nieważnymi, czy w ogóle nie doszło do zebrania zarządu. Zarząd się odbył. Tego jest tryb skargowy.
Ale istnieje prawdopodobieństwo, że uchwały będą nieważne.
Ale to jest tylko prawdopodobieństwo. Od tego są sądy. No nie my w tej chwili, żeby rozstrzygać na ten temat. Tak? Ja nie wiem, czy pan został powiadomiony, czy nie został. Państwo twierdzą, ktoś tutaj twierdzi, że został powiadomiony.
O 13
Ja nie rozstrzygnę tego.
Ja mam tylko pytanko, jeśli można, czy propozycję. Jeżeli zarząd ma się pochylić nad
Nie pochyli się, nie wiesz.
Czwartą jutro, to proponowałbym dzisiaj Sesję.
też się może pochylić. Jest cały skład.
Zrobimy ją
Jest cały skład. Dlaczego się nie pochylicie? Może się
Mamy do 12 się, tak?
Ja się do 12 dzisiaj nie
Się chce pochylić,
Możemy za godzinę sesję w trybie pilnym zrobić.
Ja mam wrażenie, że państwo żadnej schetynówki nie chcecie zrealizować.
A zarząd będzie chwila przerwy i zarząd
I mają problem związany z
Ja zachęcam, żeby zagłosować za tymi schetynówkami, które są w tej uchwale.
To sam zagłosuj.
Sam sobie przyznaję schetynówkę.
Pan Jan tak zrobi.
Tak, zagłosuj, bo ty masz w tym widocznie interes.
Zagłosuje
Czyli panie przewodniczący,
Tak, bo jedynie ja tą drogą, jedną, drugą i trzecią jeżdżę.
Panie przewodniczący, czy pan nie dopuścił żadnego z wniosków pod głosowanie i proponuje pan głosowanie nad autopoprawką,
Są do zarządu, tak?
Ale o sesję do ciebie były składane i olałeś je.
Ja nie pytam się zarządu, bo do zarządu był człowiek, to się pytał, pytam się pana, tak? Czy proponuje pan głosowanie za?
Proponuję głosowanie uchwały w sprawie zmiany budżetu powiatu trzebnickiego z autopoprawką, którą zgłosił pan starosta.
A to z moją autopoprawką?
Starosta może, a radny nie może.
Pani autopoprawka jest zarządu.
Nie.
I miała pani informację.
Nie, nie dostałam.
Dziękuję.
Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki.
Proszę Państwa, kto jest za przyjęciem w obecnym kształcie, czyli za nierównym traktowaniem gmin, proszę podnieść rękę wysoko, wysoko.
Dokładnie tak to wygląda. Bardzo ładnie sformułowane.
Tak jest. A kto teraz?
Kto jest przeciw?
Czyli kto chce?
Chcę czwartą schetynówkę. My chcemy czwartą schetynówkę.
4. Tak.
11.
Uchwała nie została podjęta.
Żadna nie będzie.
W związku z tym przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej
Panie Przewodniczący,
Wniosek formalny.
Wniosek formalny jest zawsze numer 1.
Proszę.
Panie Przewodniczący, chciałabym złożyć wniosek formalny o wprowadzenie porządku obrad kolejnych dwóch uchwał. Pierwsza, głosowanie nad w sprawie podjęcia uchwały o odwołanie członka Zarządu Powiatu Trzebnickiego. I druga, odwołanie z funkcji przewodniczącego Rady Powiatu.
Czy zarząd wyraża zgodę?
Nie, nie wyraża zgody.
Proszę Państwa, ponieważ Pan Przewodniczący nie realizuje punktu trzeciego z paragrafu 11, gdzie jest napisane, że zadaniem przewodniczącego jest wyłącznie organizowanie pracy Rady oraz prowadzenie obrad. Na podstawie paragrafu 12 punktu 2, że Rada Powiatu może prowadzić zmiany w porządku bezwzględną większością głosów ustawowego składu. Pytam Państwa, kto jest za przyjęciem zmiany w porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki.
Proszę zaprotokołować.
Proszę policzyć raz, dwa, 11.
Zaprotokołować prosimy bardzo.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Tak jest.
Kto się wstrzymał? Nie ma. Proszę zaprotokołować, że 11 osób, 11 było za przyjęciem dwóch wniosków zmiany projektu.
Chcemy, żeby to było w protokole.
W takiej sytuacji prosiłbym o przygotowanie, ponieważ na podstawie paragrafu 11 punktu 1 Rada Powiatu wybiera I odwołuję na podstawie głosowania tajnego, więc proszę o przygotowanie urny oraz wniosków do głosowania. Zostało to zaprotokołowane i teraz
Ja nie wiem, czy zostało, przepraszam, ale Państwo mówicie wszyscy razem i mi jest trudno zaprotokołować jeszcze
Proszę wpisać do protokołu głosowania i moje działanie.
Ja przepraszam.
Proszę wpisać moje działanie.
Okazuje się, że na dzisiejszej sesji, a to pani Małgorzata prowadzi tą sesję, a to pan Słupkowski, a to pani Marzanna.
Dziękuję.
No,
Panie Przewodniczący, to świadczy o tym, że pan po prostu nie panuje nad sytuacją. I to jest problem To jest problem pana, że pan
Oddaję głos Sławkowi. Proszę poprowadzić radę.
Nie panuje nad sytuacją.
Drugi brzmi: Rada Powiatu może wprowadzić zmiany w porządku bezwzględną większością głosów ustawowego składu.
Właśnie chciałam to
Rada Powiatu, a nie przewodniczący. I nie może być tak, że to pan decyduje, czy my to wprowadzamy, czy nie.
Pani mecenas, proszę proszę ten punkt jeszcze raz nam wytłumaczyć. Pani mecenas, nie. Ja mam pytanie do pani mecenas.
Przegłosowany jest wniosek.
Ale nie, czy Rada Powiatu, ale nie radny się wypowie.
Ale odbyło się
Proszę dać powiedzieć. Proszę nie wprowadzać brzydkiego obyczaju, że rację ma ten, kto jest głośniejszy.
Nie ma większość. Kto ma większość? Kto ma większość?
Proszę Państwa, ta sprawa była rozstrzygana na samym początku naszego posiedzenia, naszej sesji. Cały czas zapominacie Państwo o tym samym statucie powiatu trzebnickiego, paragraf 12, punkt 8. Do zmiany porządku sesji zwołanej w trybie określonym w ustępie 7, czyli na wniosek zarządu.
Nie było
Takiego. Proszę udowodnić, że tak było. Proszę udowodnić. Na zaproszenie jest coś innego napisane. Tam też nie ma daty. Tam nie ma daty. Proszę pana, pan jest członkiem zarządu, a pan nie panuje formalnie nad dokumentami. W ogóle. W ogóle. W tej chwili pan pokazał, że pan nie jest zorientowany w dokumentacji zarządu.
Proszę pokazać elektroniczną
Sytuacji, w której się przygotowujemy.
Proszę pana, ale no...
Proszę o
Zostało przegłosowane.
Proszę wybrać komisję.
Teraz macie problem. Zostało przegłosowane. Przez Radę Powiatu, to jest kompetencja Rady Powiatu.
Proszę Państwa,
Mamy dowody.
No jest to kompetencja Rady.
Państwo możecie wyrazić w głosowaniu, czy chcecie poprzeć jakąś uchwałę, czy też nie. Ja myślę, że
Jako Rada Powiatu.
Tak, oczywiście, jako każdy indywidualnie.
Nie, 11 radnych, 11 radnych.
To jak
11 radnych, panie przewodniczący. Nie radnych.
A pan
Możesz traktować? Ja pamiętam.
Pan pamięta.
Tak, leninowskie to jest stalinowskie.
Panie przewodniczący, wstyd, naprawdę wielki wstyd tu przed tymi ludźmi. Nie jest panu wstyd?
Nie.
Ja bym, proszę pana, zapadł się pod to krzesło i bym wstydził się popatrzeć tym ludziom w oczy. Ja bym się wstydził. Co pan wyczynia, proszę pana? Co pan robi? Pan, jednostka, przeciwia się większości. Jak tak może być? Proszę pana.
Przecież to Rada stanowi prawo chyba.
To co, radni są niepotrzebni, to może my wyjdziemy, a państwo 6 osób załatwicie cały powiat, nie ma problemu. Po co my wam jesteśmy potrzebni? No po co my jesteśmy wam potrzebni?
Jeżeli pan pozwoli, to...
Nie, nie pozwalam, bo po prostu pan źle to prowadzi. Nie przyjmuje pan naszych wniosków. To świadczy o tym, że pan nie jest zorientowany. I to nas boli, proszę pana. Nie można tak przed publicznością takich rzeczy robić. Ja bym się wstydził na pana miejscu.
Niech się pan wstydzi.
Nie, wstydzę się, że po prostu jest pan moim przewodniczącym, bo jest pan moim jako radny wszystkich. I wstydzę się za pana. Normalnie się wstydzę. Więcej mam panu powiedzieć tak po męsku?
Nie, proszę bardzo.
to mogę panu powiedzieć, bo mnie stać na to i nie muszę tutaj zasiadać jako radny.
Nie,
Mogą mnie ukarać i mogę panu powiedzieć.
Proszę.
Pani prawnik.
Powiedzieć.
Nie groźba. Mogę powiedzieć jak mężczyzna mężczyźnie, ale to nie jest mężczyzna.
Pani prawnik, Rada Powiatu stanowi organ wykonawczy. Może przegłosować wszystko, co tutaj jest dzisiaj powiedziane. Jeżeli pani nie jest obiektywna, mamy drugiego radcę.
Ale pani Marzanno, ja powiem pani jedną rzecz. Jeżeli pani twierdzi, to proszę zgłosić to do prokuratury i w takim bądź razie prokuratura rozstrzygnie i nie ma najmniejszego problemu. Ja zagłosuję za waszą sesją nadzwyczajną. Jeżeli Robert mówi tutaj i jakieś szantaże są, to mówmy i
Nikt tam nie chce dokumentów naszych przyjąć.
Może pani, powiem inaczej, pani Marzanno, może pani zawsze zgłosić do prokuratury i nie ma najmniejszego problemu. Robert, może zawsze.
Nadzoru prawnego.
Może zawsze
Nie prokurator, tylko nadzór.
Inaczej, to nie jest ten, tylko inaczej, jeżeli jest większość, Robert, jeżeli jest większość w tym momencie i uważasz, że jest łamane prawo, to jak najbardziej ja jestem za tym, żeby zgłosić do prokuratury.
Ja bym chciał teraz...
Bo inaczej, my się nie posuwamy z niczym do przodu i o niczym innym.
Proszę zgłosić wniosek do komisji skrutacyjnej. Proszę o
Ja bardzo przepraszam Państwa za zaistniałą sytuację, ale no, muszę przeprosić.
Dlaczego pani Odpowiedzieć?
Przynajmniej większość.
Proszę się
Wracamy do punktu
do komisji skrutacyjnej.
Wracamy do punktu szóstego.
Dlaczego pani prawnik nie może odpowiedzieć?
Wracamy do punktu szóstego.
Panie Mariuszu, dlaczego pani prawnik nie może odpowiedzieć na moje pytanie?
Pani
Niech pani prawnik głośno nam odpowie, żeby wszyscy słyszeli.
To może byśmy doszli do końca.
Nie, nie dojdziemy do końca, Żebyśmy do końca dochodzili.
Że to od rady zależy, tak? Ma ten, ale tak naprawdę sąd o wszystkim decyduje, jeżeli jest suwerenny ten, tak?
Do głosowania doszło Rady
Dobra, kto ma nowy porządek obrad?
Cały czas
Kto ma nowy porządek obrad?
Do głosowania doszło.
Panie Mariuszu.
I
I mamy to w protokole.
legalne głosowanie
Udzielony głos.
No nie może pan przejść wobec głosowania radnych obok, tak?
Nie, my będziemy się przekamali. Czy to jest sesja w takim trybie, czy w takim trybie? Jedni mówią tak, inni mówią tak.
To niech pan odpowie, panie przewodniczący, w jakim jest trybie? Niech pan odpowie, proszę bardzo.
O tym już 1000 razy mówiłem.
Niech pan jeszcze raz głośno powie. Niech pan jeszcze raz powie, bo my mamy inne dokumenty, ale chcemy usłyszeć w tej chwili od pana, w jakim trybie. Proszę powiedzieć głośno.
A, żebym nie zapomniał, ja postaram się udowodnić, że jest inaczej niż pan powiedział. Wie pan, o co chodzi?
Ale z tym mężczyzną.
Nie, ciężko pana zrozumieć, wie pan, ja pan innym językiem rozmawia, a ja innym językiem, najprawdopodobniej.
Panie Mariuszu, skoro pani prawnik powiedziała, że możemy przegłosować, dlaczego nie głosujemy naszych wniosków?
Wnioski, które państwo składacie do zarządu, zarząd nie wyraża zgody.
Ale pani prawnik powiedziała, że możemy jako organ przegłosować. Przegłosujmy to. Dlaczego pan nam nie
Tak samo radni jak my.
Pan decyduje, panie przewodniczący, nie zarząd tutaj na sesji.
Panie przewodniczący, ja powiem
Mamy takie prawo.
Panie starosto, bez większości w Radzie Powiatu na dłuższą metę rządzić się nie da. Oczywiście państwo możecie falandyzować i próbować to prawo naciągać w lewo i w prawo. Po 3 miesiącach już straciliście możliwość zarządzania powiatem, bo nie macie większości. To wychodzi już w głosowaniu, tak? Próbujecie utrzymać te wasze pensje, bo rozumiem, że to jest dla was istotne. Nie dopuszczacie nas do pracy. Próbujecie mało tego, w tym waszym ostatnim tchnieniu mścić się na gminach, które nie do końca z wami współpracują i nie są z waszego
Nie są lojalni, Robert, nie są lojalni.
Ja rozumiem, ale na miłość boską, ludzie, gdzieś szaleństwo musi być. Jeszcze nie było nigdy tak w żadnym powiecie, żeby jakikolwiek zarząd się upierał, falandyzując prawo w takim sposób jak wy, żeby jeszcze miesiąc wziąć więcej pensji, tak? Jest to niepojęte po prostu. Bo pan ryzykuje, panie starosto, niezrealizowanie schetynówek tylko i wyłącznie, żeby burmistrzowi Wandrowiczowi zrobić na złość. Ryzykuje pan wszystkimi schetynówkami.
Właśnie ta złośliwość u pana drzemie.
To jest niepojęte.
Chciał zrobić rozliczyć.
Pan zamiast się cieszył, Panie starosto, otworzył pan...
Zemścić się, tak.
Otwiera pan cudze inwestycje, tak? Nie zaprasza pan radnych, bo radni dla pana, że otwiera pan remont hali sportowej, który pan w ogóle wie, z jakich funduszy ta hala była wyremontowana, panie starosto?
Panie
No bo pan otwiera, nie zaprasza. Okej, ale na miłość boską.
Panie przewodniczący, ja przepraszam, Robert, przepraszam. Czy my możemy poprosić o 15 minut przerwy? Ja się tak zmęczyłem, tak jestem już zmęczony. Ja muszę odpocząć.
Jeżeli pan uważacie, że
Wniosek formalny, ja proszę o 15 minut przerwy. Panie przewodniczący, to zagłosujemy właśnie 15 minut przerwy, bo ja się strasznie źle poczułem.
Poza tym trzeba przygotować głosy.
Oczywiście, także bardzo proszę o 15 minut przerwy.
Bo ja sam przygotuję.
Kto jest za przerwą, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Ja czuwam na strasznie się
15 minut przerwy.